Siemano, dzisiaj środa, więc Liga Mistrzów przed nami. Ha! Chciałoby się, ale to jeszcze nie dzisiaj, jeszcze musimy tutaj tydzień poczekać. Tymczasem dzisiaj czeka nas kilka pucharowych starć i właśnie z tej okazji tutaj eToto wyszło naprzeciw wszystkim nowym użytkownikom z atrakcyjną promocją. Już tutaj tłumaczę, o co tutaj chodzi. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może założyć takie konto z naszego linku, który będzie się znajdował oczywiście w opisie filmu. Po założeniu linku, potwierdzeniu oczywiście zgód, ewentualnych zgód marketingowych, bo nie wiem, czy tutaj wszyscy bukmacherzy tak mają, wystarczy wpłacić minimum 5 dyszek. No i tutaj trzeba pamiętać, że od razu do pierwszego depozytu jest dopisany bonus w postaci podwojenia pierwszego depozytu, czyli przykładowo wpłacasz 5 dyszek, dostajesz od razu 5 dyszek, możesz wpłacić więcej, możesz wpłacić dwie stówki, no i wtedy dwie stówki wlecą, ale żeby tutaj właśnie powalczyć o jeszcze dodatkowe dwie stówki, trzeba wpłacić minimum 5 dyszek. No i później trzeba zagrać za dokładnie 1 złoty na zwycięstwo Atletico Madryt w dzisiejszym meczu z Athletic Bilbao. Prosta sprawa, czyli wpłacasz 5 dyszek, dostajesz 5 dyszek bonusu, grasz za złotówkę na zwycięstwo Atletico Madryt, no i jeżeli Atletico Madryt jeszcze tutaj dwie stówki free beta wlatują na twoje konto, później jeszcze czekają na ciebie dwa bonusiki, bo później od drugiego depozytu też jest 100% bonusu, od trzeciego depozytu jest 50% bonusu i jeżeli wszystkie tutaj wszystkie bonusy do pierwszej, do drugiej i do trzeciej wpłaty będą tutaj maksymalne, to jeszcze można zgarnąć 77 zł tutaj we freebetach. Tak wygląda cała tutaj promocja powitalna z dodatkowym dzisiaj bonusem od eToto, jeżeli ktoś jest zainteresowany. I jeszcze raz odsyłam do opisu naszego filmu. Lecimy oczywiście jeszcze z konkursem. Dzisiaj bawimy się w eToto wyjątkowo, także kasiorka będzie również do zgarnięcia nie gdzie indziej jak w eToto. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Łapa w górę tutaj koniecznie. Subskrypcja tego kanału również koniecznie. No i w komentarzu trzeba wytypać dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy właśnie ma Atletico Madryt a Athletic Bilbao. Typujemy do godziny 21:30, oczywiście liczy się tylko regulaminowy czas. Komentarze, a nie, tu jest z rewanżami teraz, to już nie, to i tak zresztą regulaminowy czas. Komentarze edytowane, dodawane po tej godzinie, czyli po 21:30, czy bez e-maila bądź niku gracza na eToto, bo tutaj różnie się dzieje, nie biorą udziału w zabawie. No i dobra, lecimy z wczorajszym kuponem, podsumowanko, wczorajszy kupon, tutaj te kartki zawaliły, no ale ja mam troszkę zastrzeżenia do tych kartek, bo oglądałem ten mecz i wydaje mi się, że ostatnia kartka była przed gwizdkiem końcowym. Niemniej jest rozliczone na czerwono, także ja tutaj oczywiście do statystyk również dopisuję, które teraz będą na ekranie, że ten typ był nietrafiony. Lecimy z dzisiejszym kuponem, dzisiaj za stóweczkę, bo dzisiaj są fajne mecze. Zobaczymy, co z tego tutaj się urodzi. I sprawa wygląda tak, że zaglądam najpierw do Pucharu Niemiec. Dzisiaj Saarbrücken, trzecioligowy Saarbrücken mierzy się z Mönchengladbach i mi tutaj w oko wpadły kartki. Dlaczego? No dla Saarbrücken to jest super sprawa, to jest piękny mecz, mogą powalczyć o takie pieniądze, że to głowa mała. Trzecioligowiec tutaj, ostatnio pokonali Eintracht 2-0, no i co najważniejsze, oni potrafią nałapać troszeczkę tych kartek. Średnio tam wychodzi ponad dwie kartki na mecz.
Gladbach również lubi połapać troszeczkę karteczek. Wydaje mi się, że tutaj będzie gorąco. Będzie gorąco. Dodatkowo sędzia tego meczu, czyli Florian Badstuber, jeżeli chodzi o puchar, no to jest tutaj overowy. Dwa mecze sędziował, 5 kartek i 9 żółtych kartek. Także tutaj wygląda to fajnie. Generalnie w Bundeslidze no nie jest już tak fajnie, ale gdzieś tutaj skupiłem się właśnie wokół tego Pucharu Niemiec. Podsumowując, liczę tutaj na ogień. Liczę na ogień i na co najmniej 4 kartki. Generalnie zdziwiłem się, że taka niska linia mogłaby być nawet ciut wyższa. No i zaglądam do Premiership. Szkocka Premiership, Hibernian Celtic, moje znienawidzone rzuty rożne. Stawiam tutaj powyżej 10,5 po kursie 1,62. Szalona linia. Szalona linia, zdaję sobie z tego sprawę. Niemniej bardzo fajnie tutaj to wszystko wygląda, bo jeżeli do Hibernian przyjeżdżają wielkie kluby, no to ta linia jest pokrywana. <laughs> Z drugiej strony jest Celtic, który na wyjazdach nabija średnio 9,42 rzutu rożnego, czyli wcale bym się tutaj nie zdziwił, jakby <laughs> oni mogli tutaj sami pokryć tę linię. Jest co prawda powyżej 8,5 samego Celticu po 2,10, ale ja tutaj idę generalnie w meczówkę po troszkę mniejszym kursie, bo spodziewam się, że Hibernian również tutaj coś dorzuci. Także Celtic tutaj maszynka do rzutów rożnych, podobnie jak Rangersi, zresztą Rangersi wczoraj wygrali swój mecz, także Celtic musi tutaj gonić, no i Rangersi wczoraj ponabijali tych rzutów rożnych. Ja tam doliczyłem do 10, później już nie śledziłem, czyli tą dychę zrobili. Szalona linia, zdaję sobie z tego sprawę, niemniej liczę tutaj na powodzenie. Za stówkę będzie 262 do zgarnięcia. Dzisiaj jeszcze spokojnie, znaczy spokojnie, no bo tutaj 5 dyszek będzie gdzieś bonusowo, bo wczoraj za 5 dych, no ale dzisiaj za stówę. Klikam zagraj, poszło. Dzięki bardzo, życzę wam udanej środy, a jeszcze dzisiaj się widzimy na live, także zapraszam dzisiaj o 15:00, odpalany będzie live. Bawcie się dobrze, cześć i czołem.